piętnastego lipca dwa tysiące szesnastego roku mija dokładnie cztery lata od momentu uruchomienia portu lotniczego Warszawa-Modlin. Jest to przykład autentycznego sukcesu, bo jeżeli zliczymy wszystkich pasażerów w ciągu tych czterech lat, to jest to niebagatelna liczba siedmiu milionów. Poprzedni rok zamknęliśmy na poziomie dwa i siedem dziesiątych miliona pasażerów, a ten zapowiada się jeszcze bardziej rewelacyjnie, bo do półrocza już półtora miliona, więc pewnie przekroczymy trzy miliony pasażerów w roku dwa tysiące szesnastym. Chciałbym przy okazji tego jubileuszu pogratulować i załodze, i zarządowi, Radzie Nadzorczej, no wszystkim tym, którzy na co dzień angażują się w to, aby ten port lotniczy funkcjonował jak najbardziej sprawnie. Zresztą jest to dostrzegane przez różnego rodzaju instytucje i polskie, i międzynarodowe. Warto przypomnieć, że jeżeli chodzi o poziom ruchu lotniczego, to Modlin jest dzisiaj na piątym miejscu w kraju, natomiast ma najwyższą dynamikę przyrostu w całej Europie. I to jest bardzo taka ważna i optymistyczna wiadomość. Życzę i całej załodze, i wszystkim zaangażowanym w rozwój tego lotniska dalszych sukcesów, a pasażerom życzę bezpiecznych podróży do Modlina i z Modlina do wszystkich krajów Europy, a może w przyszłości również poza Europę.